Oh, you got me lovesick, beautiful and toxic. Dancing to the beat of your heart, beat of your heart. Losing all my logic, crazy but I want it. Dancing to the beat of your heart, beat of your
No i co? No i co? Oczka podobne trochę, nie?
Killer. Oh, your love is a killer. Why don't you let me go? Why don't you let me go? No, no, no. Well, your love is a killer. Oh, your love is a killer. Why don't you let me go? Why don't you let me go? No, no, no.
Co ja telefon podniosłem? Znowu 7.
I nie chcę, kurwa, pić.
Jestem u Patryka i Patryk dalej pstryka.
Nie chcę pić.
Patryczek mi powiedział, nic nie dzieje się bez przyczyny. I jest 57 w tym momencie.
'Cause you're the one I'll give up my life for. Just put your hands on mine and carry on. Do you know that I'm dying to?
Never back again. Wyciągłem telefon 57, a 58. I wyciągam telefon, no bez kitu 30. Jestem, bo jest 37. No i co mam zrobić? No tylko nagrać relację i tyle, no i 47. No nie zdążyłem nagrać relacji na 27. No i co, telefonu nie miałem 10 godzin. Podnoszę telefon 40. Nie ma już czasu na czas.